Dzień dobry Państwu, Tomasz Sienko, B M W Dobrzański. E, witam Państwa dzisiaj w trochę innej lokalizacji, bo znajdujemy się e, w parkingu podziemnym. E, pięknie ta sceneria pasuje do tego samochodu, lakier, lakier Deep Frozen Grey e, wygląda w tej scenerii, powiedziałbym dosłownie obłędnie. E, ten samochód już Państwo znacie, jeśli interes-, interesujecie się Państwo B M W M cztery, ale chciałem Państwu jeszcze wrzucić parę dodatkowych informacji, bo to jest nasz samochód demonstracyjny, który osiągnął już liczbę kilometrów dwa tysiące, został wymieniony olej, więc po osiągnięciu pełnej temperatury możemy rzucić pełny ogień na tłoki i zobaczyć, co potrafi pięćset dziesięć koni i sześćset pięćdziesiąt niutonometrów i czy trzy dziewięć dziesiątych sekundy do setki to dużo. Trzylitrowa rzędowa szóstka, czyli klasyczny dla B M W silnik, generujący pięćset dziesięć koni, sześćset pięćdziesiąt niutonometrów już od dwóch tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu obrotów. Ten silnik to jest prawdziwy generator frajdy, ale nie sam silnik czyni ten samochód wyjątkowym, ponieważ również hamulce zainstalowane w tym samochodzie węglowo-ceramiczne pozwalają zatrzymać ten samochód naprawdę w niewyobrażalnie krótkim czasie. Ten samochód to jest ogromny generator frajdy. Moja marynarka znalazła się w bagażniku, ponieważ energia, która się wyzwala w człowieku, frajda, adrenalina, która jest cały czas pompowana, jest ogromna. To jest czysta radość z jazdy w wykonaniu B M W M cztery Competition Coupe. Ale żeby Wam nie przyszło do głowy uwierzyć mi na słowo. Przyjdźcie i sprawdźcie sami. Zapraszam serdecznie na jazdy testowe B M W M cztery Competition w B M W Dobrzański Kraków. Zapraszamy!